Miłość i nadzieja znika z anteny TVP na okres okołoświąteczny, ale nie martwcie się, turecki serial wróci tuż po Nowym Roku i ruszy z grubej rury. Powoli zbliżamy się do końca tej opowieści i emocje sięgną zenitu. Miłość i nadzieja po Nowym Roku to początek końca tureckiego serialu, który podbił serca Polaków. Kuzey i Siła zaczną planować ślub, Meli znajdzie zaskakującego sprzymierzeńca, Ege odkryje prawdę o śmierci swojej siostry, Nacysie zacznie zmieniać się w złoczyńcę, a Cavidan i Bahar już zupełnie odjedzie peron. Poniżej opisujemy, co wydarzy się w pierwszych odcinkach 2026 roku. Miłość i nadzieja po Nowym Roku, Cavidan i Bahar porwą Ferej. W 365 odcinku Miłości i Nadziei, emisja w poniedziałek 5 stycznia 2026 roku, Bahar i Cavidan postanowią porwać Ferej. W kolejnym odcinku zrealizują ten złowieszczy plan i przy okazji ją ukradną. Będą ją przetrzymywać, by wyciągnąć z niej informacje i dowody. W 367 odcinku, 7 stycznia 2026 roku, Yildiz zasugeruje, kto może stać za zniknięciem Ferej, a Bahar zmusi uprowadzoną kobietę, by uspokoiła swoich bliskich. W 368 odcinku Miłości i Nadziei, 8 stycznia 2026 roku, Ege i Bulent rozpoczną poszukiwania Ferej, a ta da im znak, że została uprowadzona. Z czasem do akcji włączą się też Siła z Kuzejem, którzy w 370 odcinku, 10 lutego 2026 roku, uratują kobietę. Miłość i nadzieja po Nowym Roku, to się wydarzy w odcinku. Ponadto Meli zacznie mieć poważne problemy z dzieckiem i znajdzie zaskakującą wspólniczkę w zbrodni Sedę. Tymczasem Ege odkryje wreszcie tożsamość morderczyni swojej siostry, a Kuzey zrobi wszystko, by odkryć, kim jest biologiczna matka Sili. Posunie się nawet do tego, że ukradnie jej DNA i przeprowadzi testy. Matką okaże się być Ferej, małymi krokami będzie się też zbliżał ślub Kuzeja i Sili, który ze wszystkich sił powstrzymać będzie próbowała Naciaj. Kobieta stanie się naprawdę okropna i zacznie traktować Silę jak służącą. Odcinki od 365 do 370 serialu Miłość i Nadzieja zostaną wyemitowane w dniach od 5 do 10 stycznia 2000.